The General Motors Parade of Progress, traveling the high roads and by roads of America, bringing to millions of Americans in their own hometown the fascinating story behind modern industry, showing actual performances of many of the amazing processes of research that lead to a new and better mode of living for all of us.
W pięćdziesiątym trzecim roku stworzono ten pojazd. To autobus, który nazwano Futurliner i który miał pokazywać Amerykanom to, co jest w stanie zrobić amerykańska gospodarka, więc wszystkie nowinki techniczne, e, wszystko to, co było ciekawe dla szeregu, szeregu Amerykanów. W tym, w tym samochodzie, w tym autobusie akurat, e, nie ma otwieranych drzwi, które podnosiłyby się do góry i prezentowałyby dioramy. Co pokazywały te dioramy? A na przykład jak działa silnik odrzutowy albo jak może działać pierwsza kuchenka mikrofalowa. To auto zostało kilka lat temu wyremontowane, w tej chwili znów wymaga remontu. Do napędu tego olbrzymiego autobusu użyto bardzo małego silniczka trzy i dziewięć litra V osiem o mocy stu czterdziestu pięciu koni. Oczywiście moc taka nie byłaby wystarczająca, żeby poruszyć taką bryłę, dlatego zastosowano przekładnię, e, i maksymalna prędkość tego pojazdu to jest osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, ale ciekawe, bo takich autobusów wyprodukowano dwanaście sztuk. dwanaście sztuk, przetrwało dziewięć. Te, tak jak powiedziałem, te autobusy jeździły po Stanach w kolumnach, ponieważ hamulce, mimo że są tutaj podwójne koła i każde z tych kół ma swój własny bęben hamulcowy, ale hamulce były bardzo słabe. Producent prosił kierowców, żeby utrzymywali odległość między tymi autobusami bagatela dziewięćdziesiąt metrów. Okej, to teraz pokażę Wam, jak wygląda szoferka tego przedziwnego pojazdu. Zapraszam. No, przyznam się szczerze, że widok z kabiny tego pojazdu jest naprawdę niesamowity, ale jest to widok na halę targową, a kierowca miał tutaj naprawdę bardzo, bardzo trudne zadanie. Ten pojazd miał wspomaganie kierownicy, ale podwójne koła na przedniej osi sprawiały, że naprawdę trzeba było się namęczyć, żeby, żeby się tym samochodem, tym pojazdem, bo to nie jest samochód, poruszać. Em, dodatkowo siedzi się w szklanej kopule. Tutaj widać przeszklenia. E, słońce tutaj operowało, a oczywiście o klimatyzacji i o komforcie jazdy dla kierowców takiego autobusu nikt specjalnie nie myślał. Więc tutaj było naprawdę piekielnie gorąco.